Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Żuber, witam w kolejnym odcinku z Farminga. No i dzisiaj będziemy sobie pryskali, yy, bo niektóre nasze pola mają yy, jeszcze jedną fazę do nawiezienia, czasami jedno, czasami dwie. To też sobie ogarnę później. My dzisiaj sobie lecimy pryskać. W pierwszej kolejności jedziemy na, myślę, że kukurydzę. Trochę przybyło mi pieniędzy, bo yy, hashtag świnie. <laughs> Powiem wam, że to są takie pieniądze ze świnie, że to jest głowa mała. Trochę sprzedałem też macior, bo już się nie wyrabiałem, tak żeby mieć trochę mniej roboty na żniwa. Sprzedałem maciory, żeby nie robić codziennie wywozu, tylko załóżmy co dwa dni. To i tak później przecież nam urosną, no to wiadomo, o co chodzi, tak? Czekajcie, tak ciut wyżej, bo to już dosyć spora ta kukurydza. Aż nie mogę się właśnie doczekać żniw. Yy, I trochę jestem przerażony w sumie, <laughs> bo dosyć sporo będziemy mieli tego, yy, jeżeli chodzi o koszenie. Yy, Kaszu na nowy kombajn nie mamy. Kupiliśmy trzy polo w tym sezonie. Także, uff. No tutaj, jak te pole zrobimy na całość, no to naprawdę będzie grubo. W następnym sezonie, jakie połączymy tutaj. A, jeszcze pięćdziesiąt trzy kół trzeba będzie kupić. Tak głupio byłoby. No w ogóle co tam jest? Nic. Kosztuje czterdzieści tysięcy. Może przed tym, przed żniwami kupimy? Kto wie. Tylko że tutaj, no, słaby temat trochę. <laughs> Nieogarnięty jest mocno. Niedużo będzie tamtego, ale zawsze coś. A chociaż nie, nie będziemy kupowali. Wolę zaoszczędzić pieniądze, bo czekają nas nowe nabytki. Za te pieniądze na przykład wolę sobie kupić przyczepę do ciężarówki i jak właśnie będziemy zwozić, to będzie chociaż czym odbierać, tak? Stawię sobie w rogu i będę sypał na tą przyczepę i tyle. Dobra. Co będziemy obracali na dróżce, myślę. Tyk, następny przejazd. I lecimy. No tutaj nam dosyć szybko pójdzie. Szerokość robocza jest dosyć duża w naszym tutaj opryskiwaczu. Jak się patrzy na gospę, to aż laguje. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Chyba będę musiał sprzedać wszystkie belki. Bo podejrzewam, że to słoma jest. Albo słomę trzymać gdzieś indziej.
No po prostu słomę trzyma gdzieś indziej, ale to już tam. Może to nie głupi pomysł, że sobie przewozić załóżmy pięć belek i, i tyle. Ej, czy idealnie wyjdzie tutaj mi na równo? Fajnie byłoby. No i tam będę za trzy przejazdy. No dosyć fajnie. Pojedziemy później sobie na buraki i pojedziemy sobie tutaj na nasze nowe pole. Też dzisiaj zobaczymy, jak tam się pryska. Jedziemy najpierw na buraczki, a później na powrocie się dotankujemy, bo właśnie też musiałem kupić sobie yy, trochę oprysków. Wydałem na to pieniądze, bo... Ale drogie są strasznie, kurczę. Rzadko kiedy mi się zdarza tutaj robić opryski. Raczej staram się, żeby tutaj było obornik plus podsiewacz, ewentualnie yy, zamiast obornika to jakiś tam yy, poplon, ale potem jeszcze nawozy, tak, w międzyczasie. Oprysku tak już jakoś nie robiłem dosyć często, ale patrzę właśnie, że to dosyć dużo kosztuje, jeżeli chodzi o oprysk sam, tak sobie. Bo na jeden przejazd tego nie załatwimy, no ale dobra, sobie zrobimy jeszcze jeden i tyle, no. Trudno się mówi. Tu rzepaczek już, patrzcie, żółty. Można będzie zaraz kosić. Chociaż jest wczesne lata, to jeszcze trochę. Na season tak śmiesznie jest, bo one mają teksturę, że już dojrzały, ale jeszcze nie dojrzały. No bo patrzcie, tutaj już jest żółty rzepak, a jeszcze musimy zaczekać trzy dni, żeby kosić, w ogóle zacząć cokolwiek, tak? Ale to dobrze, będziemy mogli właśnie sobie <clears throat> rachuciaku szybko pojechać. Chociaż na tej, yy, na tym polu nie będę nagrywał odcinka. Na tym, to jest jedno z moich z pierwszych pól, także już dziesięć razy widzieliście, jak się kosi na, na nim. Wolałbym się skupić na jakichś fajnych nowych polach, na których jeszcze nie kosiliśmy. Tutaj najwyżej zrobimy akcję obornik, ewentualnie akcję orka, jeżeli będzie taka potrzeba. Ciekawe, czy tutaj nie wypadnie nam do orki. Tak coś kurczę, myślę właśnie. Tutaj czasami będzie trzeba orać tego pola po prawej stronie.
Tutaj chyba po kukurydzy też chyba jest orka, chociaż nie pamiętam. Ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Mamy, kurczę, trzy zestawy, także do orki, także powinno być ok. Powinniśmy to dosyć szybko zrobić, także nie przejmuję się. Pojedziemy sobie od tamtej strony. Tutaj sobie odetniemy. Tu zrobimy przejazd pomiędzy i tyle. O, chyba będzie git. Damy radę to? Chyba damy radę. A jak będzie mało mijak, to trudno. Nie będę się przejmował. Chyba damy radę właśnie. Tamten przejazd. No jak tak, to to pole jest wyliczone idealnie. Pod tutaj ten... Mm, pod tutaj ten odpryskiwacz, żeby było śmiesznie, to ono jest złączone chyba z dwóch, co nie? Tak. I to w taki sposób <laughs> dosyć dziwny. Kurczę, tylko słabo, że trochę wolno trzeba jeździć podczas oprysków, bo chyba podczas nawozów jeździ się dużo szybciej, co nie? To jest jednak słabo, bo dwanaście na godzinę, no ale i tak w rzeczywistości się jeździ wolniej. No i teraz test ostateczny. Tyk. No nieźle. Idealnie. Ale tam się później chyba rozszerza delikatnie, ale to już tam. Nawet jak będzie mało mijak, to ja się tam nie będę przejmował. Jeżeli będzie tam plon ciut mniejszy, no to trudno, tak? Patrzcie. Ile tam tego? Dobra. Albo nie, patrzcie, to jednak tutaj kilka rządków, czekajcie ile. Yy, z sześć rządków, nie będzie opryskane. <coughs> Nie no, to się przejedziemy jak tak.
No to może później na powrocie. O, to nie jest głupi pomysł. Na powrocie tutaj sobie <laughs> przejazd zrobimy. Chociaż czekajcie, nie. Zrobimy teraz. Pojedziemy się dotankować, bo patrzcie, mamy dwadzieścia cztery procent. Ten na sto procent mi nie starczy tam. Nie, to już skończymy, żeby było skończone. Już nie będziemy kombinować tutaj. No i patrzcie, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery załatwione. Tutaj lecimy dzisiaj i tutaj. Tutaj sobie zrobię poza odcinkiem, bo nie chcę tutaj za dużo też akcji robić, bo e, chcę na pewno tam kosić na tym naszym nowym dużym polu. A też jak będę pryskał, później będę co kosił i za dużo będzie akcji na tym polu. Sobie pomiędzy odcineczkami polecę tam. Podczas przewijania sobie zrobię opryski i tyle. No i tutaj do tych drzew lecimy i na razie jemy mandżur, tankujemy się i dzida. Dobra. Podamy się i patrzcie, jak idealnie wymierzone. Nie tracimy w ogóle czasu. O, patrzcie, cała przyczepa jajek. Jeszcze no, mam ze chyba dwie paczki. Na razie ceny nie ma, to niech stoją. Jak będzie cena, to sprzedamy. Ale wtedy będzie kasiejka. Uuu. Uuu. Zerka nie starczyło, to jedziemy na sklep. A to nie tak, że ja mam na sklepie kupione. A, jeszcze mam paszę dla świń chyba na sklepie nieodebraną. Dwa odcinki temu miałem jechać tam i odebrać. Ale zapomnieliśmy, ja sobie <laughs> jak mi brakuje, to sobie przyniosę z superfarmerem.
No dobra, no. Powiem, że dużo wygodniej jest karmić, jak jest... Yy, jeżeli chodzi o paszę. I nie ma problemu z tym, że o, bo tutaj muszę przy... zostawić sobie tyle i tyle i w ogóle. A tutaj szybka akcja. Karmię, nic nie mieszam, po dziesięć razy nie jeżdżę, także to jest dwa tysiące. Nie wiem, on był tańszy, dlatego kupiłem. Dobra, to jedziemy w pierwszej kolejności na nowe pole. Jak jest, już jesteśmy tutaj niedaleko. Ja tą dróżką pojedziemy. Yy, trzeba trochę tych dróżek polikwidować, bo one co chwila są i prowadzą do tego samego miejsca. Tam pod lasem i tutaj. Później się znowu łączą. Przez gospodarstwo przejedziemy, kolegi. O dobra, no to dobra, przejedziemy. No, siema, siema. I co? I lecimy z opryskami. Jęczmionka na tapecie. Tak? Wydaje mi się, że to jęczmionka. Tak. Nie wiem, bo sam nie siałem. Wiecie. Pićcie, rozumicie. No i trzy przejazdy podejrzewam, że tu będą i na razie. Yy, no. Ile tutaj drzew do skoszenia mamy? Raz, dwa, trzy, cztery co najmniej. Pięć, sześć, siedem, osiem drzew. Co najmniej do wykoszenia. Jeszcze tamte to jest zastanawiające, ale pewnie też. Także dosyć śmiesznie.
O, tutaj pod wzgórek. Ciekawe, jak to tam pójdzie. Kurczę, te wzgórki są tak zdradliwe i jak połączymy te pola, to będę jeździł w drugą stronę. Będzie mniej pod górek <laughs> po prostu. No i dobra. Lecimy z następnym przejazdem. Sobie zrobimy... A, bo dobra, robimy po kolei, żeby nie było. Tuturu. No i takie pryskanie tutaj na lipinkach. Także... Że zrobimy tutaj buraków. Nie wiem, chyba na odcinku już nie będę robił. Tylko tutaj się, sobie się przejedziemy. Buraczki i soję zrobię sobie poza odcineczkiem. Także tutaj sobie skończymy i, i o. No to dosyć wolno idzie, a ja nie chcę was też zanudzać jedną akcją. No innych nie mam teraz, no. Niestety, chyba żebym pojechał gdzieś może na jakieś zlecenie. No to same transporty, nawożenie, prasowanie bel. Prasowanie bel to nie bardzo. O kurczę. Chyba będę teraz musiał skończyć odcinek. Nie pytajcie dlaczego. Ale jak ktoś zgadnie, to dam mu serduszko w komentarzu. <laughs> Dobra, przejadę. Może do końca dojadę. No, jest jedna sprawa, dla której człowiek się śpieszy mocno. No ale dobra, czekajcie. Przejedziemy do końca, żeby nie było. Dobra. E, to dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało. Do zobaczenia. Cześć.